Witam Was w kolejnym odcinku Dekoracja do Twojego domu. I dzisiaj będę Wam pokazywała, jak się robi, albo jak ja robię wieniec na Boże Narodzenie. Będziemy robili wieniec jak zwykle naturalny, z szyszek różnego rodzaju. Pierw musimy sobie kupić albo zrobić taki wianek. Ja będę plotła go i przyczepiała szyszki. Najlepsze są te długie, bo to będzie wianek na wieniec na drzwi. Dlatego zewnętrzna strona nie musi mieć na sobie nic, ale ważne są boki, żeby przykryć. Więc te długie szyszki są najlepsze, żeby je przymocowywać. Tak jak powiedziałam, one są jeszcze lekko wilgotne, to trochę z nich odpada. Pierw musimy sobie wieniec mocno, mocno przymocować. I zaczynamy. Ciężko się zaczyna, ale jak już się zacznie, można oczywiście, to już będzie leciało. Można oczywiście to robić sobie, jeżeli się chce, klejem. Klejem to jest bardziej, w sumie jest łatwiej, ale ja tak po prostu zawsze robię i to możecie sobie przyczepiać sobie, tylko pamiętajcie, żeby te boki tutaj były zawsze przykryte. I tu mogę jeszcze sobie jedną zmieścić. I tu kolejną. Możemy sobie jeszcze przymocować To jest może przydużo. Korę na przykład. W tej chwili mam zieloną. No też jest naturalna oczywiście. Jak na razie to wygląda tak. Miejsca, które są puste, przyczepiamy na klej małe takie szyszeczki. Albo właśnie te z tą gałązką są też bardzo ładne. Można sobie je przykleić po prostu na wianek i wygiąć. Tak się łamie, ale patrzcie, jak tutaj trzymam, to można delikatnie wygiąć i tu jest ta kora zielona, tu jest gałązka zielona, bardzo ładnie pasuje, wszystko fajnie wygląda. I na klej te małe, albo od razu klejem i zalukować te luki. <laughs> To ja Wam teraz pokażę, jak już to zrobiliście, to Wam pokażę mój wianek gotowy, który na koniec spryskałam. Spryskałam takimi świecącymi. Tu mam wstążkę, on wisi na drzwiach od garażu. Z tyłu ma, jak widzicie, puste boki ma zapełnione szyszkami, żeby nie było widać. I on sobie tak wisi na drzwiach i jest spryskany, żeby się świecił trochę w złotym kolorze, bo ja mam drzwi mahoniowe, to ładnie wygląda. Jest trochę tutaj suchej choinki na przykład, różne szyszki, tak, taka ozdóbka taka. Także jak mówię, kora, obojętnie co, to dodaję. Patyki takie w lesie znalazłam, to ja nie wiem, czy to leśniczy, jak.
Tną drzewo. Nie wiem, znalazłam po prostu takie pocięte i tak sobie przyczepiłam. To jest wszystko jak na dzisiaj i mam nadzieję, że Wam się podoba.